Ośrodek Pomocy Społecznej po raz kolejny koordynuje akcję Szlachetna Paczka. To przedświąteczna inicjatywa, która ma na celu pomoc najbiedniejszym rodzinom.
A nawet okolic Kalisza.
Darczyńcą można zostać, wchodząc na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i tam wybierając rodzinę z danego rejonu. Dla nas jest to rejon Września.
Ile rodzin zostało zgłoszonych do paczki?
Weryfikacja cały czas trwa, ale będzie to około dwudziestu.
Jakie produkty są najbardziej potrzebne?
Częściej jest to żywność i środki czystości, ale zdarzają się też potrzeby większe, jak opał czy też pralek. Dużo w tym roku mamy, bo pralki, wiadomo, są używane często przez rodziny wielodzietne i one gdzieś tam się psują i są bardzo potrzebne.
Baza danych w internecie zostanie uruchomiona siedemnastego listopada. Darczyńcy mogą się zgłaszać do siódmego grudnia.